Dzień dobry, szanowni państwo. Jeśli mnie teraz słuchacie, to znaczy, że jest czwartek, a wy postanowiliście poświęcić kilka lub kilkanaście minut, aby wysłuchać kolejnej gawędy z cyklu Głos Wodza. Dzisiejsze nagranie jest jak najdalsze od polityki. Będzie to nagranie wspominkowe. Zatytułowałem je Wojenne pogawędki. A dlatego pogawędki, że staram się unikać jakiejś bufonady, nadęcia i wzniosłych słów w opowieści o moich przeżyciach, nie tylko moich, bo moich i moich kolegów, przyjaciół z irackiej Karbali, które miały miejsce równo siedemnaście lat temu, czyli te najbardziej intensywne w kwietniu i w maju roku dwa tysiące czwartego. Ten czas bardzo szybko leci, przynajmniej mnie, nie wiem jak Państwu. Jestem już też najprawdopodobniej, jak i Państwo, zmęczony troszkę polityką, w związku z powyższym uciekam w jakieś tam wspominki i żeby Państwa do siebie przyciągnąć, żebyście chętnie mnie słuchali, bo na tym jak najbardziej zależy, żeby ten odbiór był jak najszerszy, będę unikał wielkich słów, postaram się nadać tej opowieści ton nieco żartobliwy i stąd już w samym tytule, tak jak zaznaczyłem wcześniej, umieściłem słowo pogawędki. Zapraszam Was do wysłuchania kolejnej gawędy z cyklu Głos Wodza. Dzisiejszy odcinek nosi tytuł Wojenne pogawędki. Szanowni Państwo, zapraszam Was w kolejną podróż w czasie i przestrzeni, kilka tysięcy kilometrów od Warszawy i Krakowa, Szczecina i, i, i Rzeszowa, do Karbali, miasta położonego jakieś osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt pięć kilometrów na południe od Bagdadu, świętego miasta szyitów, mniej więcej charakterem przypominające, przypominającego polską Częstochowę. O tym już wspominałem wcześniej. Było to miasto pielgrzymów, odwiedzane bardzo często przez licznych wiernych wyznawców proroka, zarówno szyitów z Iraku, jak i szyitów z sąsiedniego Iranu. Tutaj chcę wszystkim Państwu powiedzieć, że wieloletnia wojna z lat osiemdziesiątych pomiędzy Iranem a Irakiem w żaden sposób nie, nie wpłynęła na jakieś obecnie, te, które mogłem za, zaobserwować, stosunki pomiędzy Irakijczykami a Persami, Irańczykami. I muszę Państwu powiedzieć, że y, obchodzili się ci ludzie bardzo przyjaźnie. Y, ci, ci Persowie, Irańczycy, którzy odwiedzali miejsce kultu, miejsce kultu religijnego, byli przyjmowani przez miejscowych Arabów przyjaźnie i, i absolutnie nie było czuć żadnej niechęci, pomimo no chyba tam dziesięcioletniej wojny, jakie te państwa toczyły ze sobą kilka, kilkanaście już lat temu. Po ostatniej gawędzie, którą dla Państwa nagrałem, zacząłem się sam zastanawiać, jak doszło do sytuacji, że bojownicy czy powstańcy Muktady as-Sadra Weszli do miasta niepostrzeżenie i co robił wywiad polski, wywiad amerykański, który miał tam dużo większe możliwości, siatka szpiegów, płatnych, płatnych informatorów i tym podobnych, nie wiem. W każdym razie no, trzeba sobie tutaj jasno powiedzieć, że wybuch samych walk w, w Karbali no, nieco nas wszystkich zaskoczył. Dlaczego tylko nieco? Dlatego, że z tego co pamiętam, pierwsze strzelaniny w City Hallu rozpoczęły się dnia trzeciego kwietnia. To wszystko zakończyło się, tak jak mówiłem, w Dzień Matki w Karbali dwudziestego szóstego maja. Natomiast już kilka dni wcześniej było czuć mm, nie tyle niechęć ludności cywilnej do nas, co taką chłodną obojętność. Wiecie Państwo, jeździ się samochodem dwanaście, piętnaście, dwadzieścia godzin na dobę po kilkudziesięciu kilometrach kwadratowych przez siedem dni w tygodniu. Z czasem no nie da się ukryć, że człowiek rozpoznaje twarze lokalnych mieszkańców. Oni przyjaźnie machają, człowiek im odmachuje i tak dalej, i tak dalej. I, i po czasie zaczynają się jakieś tam znajomości. Tak jak mówiłem, Wojsko Polskie w jakiś sposób pełniło tam rolę policji. Miejscowa policja złożona z Irakijczyków, którą dowodził generał Abbas Fadil al-Hassani, z tego co pamiętam, no, tam skrótowo go nazywaliśmy generałem Abbasem. To mm, była jednak banda skorumpowanych, nie waham się użyć tego określenia, bandytów, która wygodnie sobie żyła z miejscowych kupców. Dlaczego wygodnie? Dlatego, że oni zwyczajnie zbierali haracz. To, to wyglądało dość kuriozalnie, kiedy podjeżdżał policyjny patrol, piękną, otrzymaną od Amerykanów pick-upem Toyotą, wchodził do miejscowego sklepikarza i przybywał kilka minut w, w, w pomieszczeniu jakiegoś tam, jakiejś tam placówki handlowej, po czym wychodził sobie i szczęśliwie szedł dalej. No, dziwna to była sytuacja, dlatego też lokalni mieszkańcy, którzy no, chcieli się bogacić, no to jest naturalne dla każdego człowieka, pokładali w nas nadzieję, zwierzali nam się, oni tam biegle mówili po angielsku, wszyscy przynajmniej dojrzali ludzie tak pomiędzy trzydziestym piątym a pięćdziesiątym rokiem życia. To była dzielnica willowa, w której mieszkali dawni oficjele, przynajmniej częściowo reżimu Saddama Husajna. Także język, bariery językowej jako tako większej nie było. Oni nam się zwierzali, że są łupieni przez policjantów i, i no, wręcz czasami prosili nas o pomoc. No, tutaj ocieramy się już o jakieś zagadnienia z pogranicza działań policyjnych, wojskowych i, no i politycznych wręcz, tak? No bo jednak każdy dowódca patrolu, każdy dowódca pododdziału, jakim ja byłem, miał zawsze udzielany instruktaż, żeby się nie plątać w jakieś konflikty plemienne, rodzinne i tym podobne rzeczy, no ale co innego teoria, a kompletnie co innego praktyka. Także tuż przed wybuchem tego powstania ludzie, którzy do nas machali przyjaźnie, ludzie, którzy nam się zwierzali, prosili o pomoc, przestali nas dostrzegać. I no było czuć tą przysłowiową siekierę w powietrzu, że idzie Armagedon. Tak jak mówiłem wcześniej, w ubiegłych odcinkach powstańcy Muktady as-Sadra weszli do miasta w tłumie pielgrzymów. Oni później się skrzyknęli w jednym miejscu pod meczetami i pod City Hallem bronionym najpierw przez Radka Kląskałę, później przez, później przez ludzi z siedemnastej Wielkopolskiej Brygady Zmechanizowanej na czele z Grzegorzem Kaliciakiem. I I oni częściowo z ludnością cywilną, która później przed już końcową rozprawą Amerykanów z powietrza, oni z tego miasta wyszli. Część z nich, część z bojowników tej milicji sadryjskiej została na miejscu, yy, ginąc w czasie walki czy, czy w czasie bombardowania. Oni zostali, tylko tutaj zastrzegam, że znam to tylko i wyłącznie z opowieści. Oni zostali, czy, czy, czy ich doczesne szczątki zostały wywiezione przez jakąś tam służbę porządkową miejską na pustynię i no, zostali pochowani tam już poza miastem, no bo to wiadomo, po takim bombardowaniu ileś ciał będących wewnątrz miasta powodowało przy temperaturze przekraczającej tam chyba pięćdziesiąt stopni Celsjusza, to powodowało bardzo duże zagrożenie epidemiologiczne. I no, faktycznie ja sam osobiście widziałem konwoje ciężarówek, to były chyba francuskie berliety nawet, słynne kiedyś w Polsce, które no, wyjeżdżały gdzieś na pustynię i na tych, na tych wywrotkach był jakiś piach przemieszany z gruzem, także ja się domyślam, że były to resztki budynków zawalonych w środku miasta i domyślam się, że również były tam doczesne szczątki powstańców milicji sadryjskiej. Także to miasto zostało dwudziestego siódmego maja, to był pierwszy dzień po powstaniu Sadra. Cisza. Ja tylko pamiętam ciszę. To był czwartek, tak jak dziś. Dokładnie te dni się pokrywają. dwudziestego szóstego maja, Dzień Matki, był ostatnim dzieniem intensywnych działań i później wszystko ucichło, jakby nożem uciął. Wiecie Państwo, niesamowite wrażenie. osiem czy dziewięć tygodni spięcia, tak? Człowiek się wszędzie ogląda, z której strony, z której strony przyjdzie nieszczęście. Gdzieś tam ciągle jakieś wybuchy, gdzieś tam ciągle jakieś strzelaniny, przejeżdżające konwoje na y, takich pick-upach czy, czy terenowych tych bojowników islamskich, którzy siedzieli na pakach w kilku, kilkunastu, strzelali w powietrze i bardzo szybko się przemieszczali po mieście, a później cisza.
Ludzie, którzy żyli w mieście, w swoich domach, zaczęli nieśmiało gdzieś tam otwierać podwoje, otwierać okiennice i to wszystko, sklepy zaczęły otwierać swoje, swoje drzwi, zapraszając do środka. To wszystko stawało się niesamowite. To było aż ciężko uwierzyć, że było aż ciężko uwierzyć, że już jest po wszystkim i że to życie wróci do normalności. Życie normalności już nie wróciło. To znaczy inaczej, nie było tak, jak przed powstaniem Sadra. Gdzieś jednak, gdzieś jednak te, te, te obawy o własne życie, o, o to, czy to wszystko się nie powtórzy, zostało, zostały w nas wszystkich. Natomiast muszę Państwu też powiedzieć, że generał Abbas Fadli al-Hassani, czyli dowódca irackiej policji, okazał się <laughs> wyjątkowo niewdzięcznym typem, gdyż w czasie powstania on mieszkał w linii prostej, myślę, że nie więcej niż pięćset siedemset metrów od naszej bazy, od Campo Juliet. I w czasie powstania dzielny generał Abbas, który był odpowiedzialny za bezpieczeństwo w mieście, skrywał się na noc w bazie. Natomiast już po, po wszystkim powstaniu wrócił do siebie i zaczął robić, inaczej uprawiać swój, no nazwijmy to, łupieżczy proceder. Także wielką niechęcią darzyliśmy iracką policję. Przed powstaniem Sadra ta niechęć no, była taka może nieokazywana, natomiast po powstaniu już było wiadomo, że to są zwyczajnie bandyci i tchórze, którzy zamiast walczyć o własne miasto, o własny kraj, schowali się w polskiej bazie. Natomiast jak już wojska koalicji, no tutaj głównie siły amerykańskie przy wsparciu pododdziału Wojska Polskiego, wyparły powstańców Sadra z miasta, no więc oni wrócili, już przyszli na gotowe i dalej zaczęli robić swój, zaczęli kontynuować swój łupieżczy proceder. No, trudno, żeby po czymś takim, pomimo wielu nawoływań przełożonych, darzyć, darzyć policjantów irackich sympatią. Konflikty wybuchały bardzo często, a później, no już nie ukrywam, że sami troszkę na patrolach w mieście polowaliśmy na, na, na tych policjantów i jeździliśmy za nimi po to, żeby czuli dyskomfort i po to, żeby zwyczajnie nie łupili mm, swoich krajan. Rozgadałem się. Strasznie się cieszę, że mogłem z Państwem znów być. Strasznie się cieszę, że mogłem Wam coś opowiedzieć. Dziękuję, że jesteście ze mną i dziękuję, że wysłuchaliście kolejnej gawędy niepolitycznej, tym razem pod tytułem Wojenne pogawędki z cyklu Głos Wodza. Do usłyszenia następnym razem.